Po raz pierwszy tu w tej świątyni mogę skierować do Ciebie te słowa: księże. A długa była droga do tego ołtarza w tej świątyni. Dziesięć lat. Myśmy Ci towarzyszyli przez cały ten okres czasu modlitwą. I stało się, modlitwa została wysłuchana, a przed Tobą przyszłość nieznana, wiadoma tylko Bogu. Ale tak jak głosi hasło umieszczone nad schodami naszej świątyni, świat was potrzebuje, świat Cię potrzebuje, nie tylko misji Twojego zgromadzenia saletyjskiego, ale potrzebuje Ciebie jako kapłana, jako człowieka szlachetnego, człowieka z sercem otwartego na problemy ludzi. I dzisiaj życzę Ci, aby ten entuzjazm wiary, który masz w sercu, aby ten ogień kapłańskiego, kapłańskiej żarliwości, który otrzymałeś, który został tak rozpalony mocno w Dębowcu ponad tydzień temu w sobotę, aby on płonął, aby on wnosił w serca innych ludzi radość z tego, że warto trwać przy Bogu, że warto kierować się zasadami Ewangelii i aby ten entuzjazm kapłański towarzyszył Ci po najdłuższe lata Twojego kapłańskiego i zakonnego posługiwania. Szczęść Boże.